Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was w naszej codziennej audycji podcastowej z najnowszymi informacjami. Witajcie kochani na naszym kanale. Polityczny wstrząs o sile trzęsienia ziemi. Tajne dokumenty, które trafiły do Pałacu Prezydenckiego, mogą pogrążyć Donalda Tuska i Szymona Hołownię. Andrzej Duda uderza z całą mocą, Bruksela milczy. Polska polityka krwawi. dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ten dzień już teraz określany jest mianem momentu przełomowego. O świcie do rąk prezydenta trafiły ściśle tajne materiały, które, według źródeł zbliżonych do głowy państwa, zawierają dowody mogące rozbić obecny układ polityczny od środka. To nie są dokumenty, które można zamieść pod dywan. To polityczna bomba, która właśnie zaczęła eksplodować. Andrzej Duda zareagował natychmiast. Zwołał nadzwyczajne posiedzenie i wygłosił jedno z najmocniejszych przemówień swojej kadencji. Ostrze słów wymierzone w sedno politycznej hipokryzji. Demokracja nie może istnieć w cieniu zagranicznych przelewów i tajnych układów, grzmiał prezydent. Wszystkie dokumenty przekazano do prokuratury i służb śledczych, bez wyjątków, bez immunitetów, bez litości. Donald Tusk i Szymon Hołownia zamilkli. I właśnie to milczenie, nerwowe, pełne dystansu, mówi dziś więcej niż wszystkie konferencje razem wzięte. Nieoficjalne doniesienia mówią o setkach stron zawierających przelewy międzynarodowe, zakodowaną korespondencję, notatki z tajnych spotkań z europejskimi lobbystami. Obraz, który z nich wyłania się, mrozi krew w żyłach. Wieloletnia operacja wpływu prowadzona przez zagraniczne siły, mająca na celu przejęcie kontroli nad państwem od środka. W centrum tego układu współpracownicy Donalda Tuska, doradcy Szymona Hołowni, byli ministrowie, dyrektorzy i urzędnicy z najwyższych szczebli. To nie margines, to serce opozycyjnej elity. Pieniądze unijne, fundacje powiązane z europejskimi instytucjami, skomplikowane schematy omijania nadzoru. Wszystko to miało jeden cel – stworzenie ukrytego imperium wpływu i propagandy. Publiczne pieniądze, nasze pieniądze, trafiały do prywatnych kieszeni. Oficjalnie na projekty społeczne i ekologiczne. W rzeczywistości na zakulisowe rozgrywki medialne i polityczne. Społeczeństwo nie zamierza dłużej milczeć. Na ulicach Warszawy, Krakowa, Wrocławia i dziesiątek innych miast rozlały się manifestacje. Transparenty z hasłami czas na rozliczenia, jawność teraz, dość zdrady zdominowały przestrzeń publiczną. Um, to już nie tylko protest, to obywatelskie powstanie przeciwko układom, które przez lata były nietykalne. Z przecieków wynika, że to sam Donald Trump miał przekazać prezydentowi Dudzie fragmenty kluczowej dokumentacji.
Mówi się o tajnych kanałach wpływu, o, o strategicznej próbie destabilizacji Polski sterowanej z zagranicy. Trop prowadzi również do instytucji finansowych z Francji i Niemiec, które mogły, świadomie lub nie, uczestniczyć w procederze prania pieniędzy. Bruksela milczy, ale wewnątrz Komisji Europejskiej wrze. Trwa debata o zaostrzeniu zasad przyznawania funduszy, powołaniu Międzynarodowej Komisji Śledczej i całkowitej reformie kontroli finansów publicznych w Unii Europejskiej. To nie tylko kryzys polityczny, to zagrożenie dla stabilności całej wspólnoty. Eksperci biją na alarm. Jeśli ta afera zostanie zamieciona pod dywan, zaufanie do Polski jako partnera zniknie. Już teraz mówi się o konieczności uchwalenia ustawy oczyszczającej, która pozwoli karać przestępstwa gospodarcze niezależnie od daty ich popełnienia. Skala procederu może sięgać wielu lat wstecz i obejmować kolejne rządy, niezależnie od barw partyjnych. W Sejmie panika. Opozycja publikuje oświadczenia pełne zapewnień o niewiedzy i oburzeniu. Ale społeczeństwo nie daje się już nabrać na te same frazesy. Internauci żądają pełnej listy nazwisk. Manifestacje się nasilają, petycje zbierają setki tysięcy podpisów, a hasła takie jak odzyskać państwo czy transparentność albo nic stają się nowym głosem obywateli. W tle geopolityczna rozgrywka. Tego samego dnia, dziewiątego maja, Polska i Francja mają ogłosić nowy sojusz militarny i energetyczny. To jasny sygnał, Europa Środkowo-Wschodnia budzi się z letargu, ale zanim Polska stanie się graczem, musi się oczyścić. Zagraniczne media, od Financial Times po Politico, rozpisują się o aferze, która może wstrząsnąć europejską sceną polityczną. W kuluarach mówi się, że Donald Tusk może opuścić kraj, choć jego ludzie zaprzeczają. Wzmożony ruch wśród jego współpracowników mówi sam za siebie. Wywiady zachodnich państw śledzą sytuację z rosnącym niepokojem. Według La Repubblica część dokumentów może wskazywać na próbę przejęcia wpływu nie tylko w Polsce, ale i na poziomie całej Unii. Mowa o danych, algorytmach, manipulacjach opinią publiczną podczas kampanii wyborczych. Polska staje dziś w obliczu wyboru. Albo stanie się krajem, w którym prawo znaczy więcej niż partyjna przynależność, albo pogrąży się w chaosie politycznej bezkarności. To moment próby, to walka o przyszłość. Moi drodzy, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.